Dzień dobry, witam Was, kochani. Tym razem o 10 rano w Polsce. U mnie godzina 17 po południu w Australii. Jest 7 godzin różnicy. Ale co tam czas? Tak naprawdę to tylko iluzja. Cieszę się, że mogę się z Wami spotkać znowu live, poczuć Was, że jesteście tutaj, a Wy poczujecie mnie na żywo. Dzisiaj jest ciekawy temat do rozważań i na naszą medytację bardzo ciekawy temat. Połączenie z sercem, które jest naszym GPS-em. Jest nie tylko bardzo mądre, nasze serce jest nie tylko uzdrowicielem, uzdrowicielką, posiada gigantyczną wiedzę, empatię, wyczucie, intuicję. I zapewne wiecie już, że pole elektromagnetyczne serca jest 100 razy większe niż pole mózgu. A to świadczy o tym, że nawet w stanie wyciszenia, relaksu, gdy umysł jest spokojny, serce jest spokojne, zasięg pola mózgu jest 100 razy mniejszy, ta przestrzeń energetyczna, elektromagnetyczna, niż pole serca. I dlatego poprzez serce oddziałujemy na całą swoją fizyczność, na duszę, na umysł, ale również oddziałujemy na środowisko. Gdy nasze serce jest wyciszone, wtedy to gigantyczne, przepiękne, uzdrawiające pole serca wpływa niezwykle pozytywnie na całe nasze otoczenie, na wszystkich ludzi wokół nas, na rośliny, na zwierzęta, na cząsteczki energii, na okoliczności w naszym życiu. Ale to, co jeszcze robi dla nas serce, to jest to, że jest ono takim naszym GPS-em wewnętrznym. Jeśli się wsłuchamy w serce, w jego sygnały, podpowiedzi, to wówczas ono w sposób doskonały nas prowadzi, przestrzega. Czasem nas popycha w jakimś kierunku, czasem nam podsuwa informacje, gdzieś kieruje nasz wzrok, gdzieś kieruje naszą uwagę, skąd przychodzą do nas informacje nam potrzebne, czy kolejne idee, by kreować projekty, by poprawiać kierunki w naszym życiu.
Nasze serce, tak sobie myślę, że nasze serce to ma w sobie całkowite połączenie z naszą ścieżką przeznaczenia i z tym, co dla nas jest najlepsze. Najlepsze, by się czegoś nauczyć, najlepsze, żeby czegoś doświadczyć, najlepsze, żeby gdzieś pójść odważnie. I ma też informację, w którym momencie i dlaczego wycofać nas z jakiejś drogi, z jakichś projektów. I wtedy nam stawia blokady, daje sygnały, że nie tędy droga. W sprawach małych i dużych niezwykle ważne jest, żeby wsłuchać się w podpowiedzi serca i żeby pozwolić sobie na to, by GPS serca prowadził Ciebie poprzez życie każdego dnia, w najmniejszych sprawach, w dużych sprawach, nawet w takich małych i przyziemnych, jak gdy szukasz jakiegoś przedmiotu ważnego do domu, nie wiem, meble, cokolwiek, laptopa, zestaw obiadowy, sukienka, cokolwiek. Niech serce cię prowadzi, gdzie to znaleźć, to, co jest tobie najbardziej potrzebne, bo wtedy oszczędzisz sobie czasu, żeby chodzić po tych sklepach, szukać, przeglądać internet, sklepy online. A cóż dopiero powiedzieć o rzeczach super ważnych, jak jaką pracę wybrać, kogo na partnera wybrać, a kogo nie wybrać. Czy pojechać na to spotkanie, czy nie pojechać na to spotkanie. Gdzie i kiedy pojechać na wakacje, żeby to było czymś nadzwyczajnym, czymś niezwykle relaksującym dla nas. I tak dalej, i tak dalej. GPS serca. Na pewno macie takie doświadczenia. Nazywamy to intuicją, nazywamy to różnie, ale to serce nam podpowiada. Gdzie iść, kiedy, po co, po co sięgać, a z czego rezygnować. I chciałabym, żebyśmy dzisiaj razem zrobili taką medytację, taką praktykę, żeby połączyć się jeszcze głębiej, jeszcze pełniej z sercem, z jego polem, z jego GPS-em wewnętrznym, mądrością. Nawet jeżeli robiliście to setki, tysiące razy, zróbcie to dzisiaj razem ze mną. A więc zapraszam do takiej medytacji. Usiądź teraz bardzo wygodnie, gdziekolwiek jesteś. Zadbaj o to, żeby twoje otoczenie na te kilka, kilkanaście minut było spokojne, żeby nikt tobie nie przeszkadzał.
Rozluźnij barki, usiądź jeszcze wygodniej albo połóż się na kanapie i zamknij powoli oczy. Zacznij spokojnie, głęboko oddychać w swoim własnym rytmie. Głębokie oddechy, wdech i wydech. Na każdym wdechu pobierasz energię, potem robisz pauzę, cisza, a na wydechu przez lekko rozchylone usta rozluźniasz całe ciało od góry w dół. I jeszcze raz. Znowu wdech, najlepiej przez nos. Zatrzymujesz na chwilę i cisza. I długi, spokojny wydech przez lekko rozchylone usta i rozluźniasz ciało od góry w dół. Powoli. Za każdym razem jeszcze wolniej rozluźniasz ciało. I za każdym razem robisz jeszcze dłuższą pauzę pomiędzy wdechem a wydechem. Wydłużasz tę pauzę, bo to również jest taki magiczny moment, który pomaga tobie wejść głęboko w stan relaksu, ciszy, odprężenia, bo tylko wtedy tak naprawdę nawiązujesz kontakt ze swoim sercem. A teraz proszę, dotknij lewą dłonią swojego serca. Nawiązujemy teraz kontakt fizyczny, duchowy, energetyczny z sercem. Dotknij dłonią, poczuj. Wsłuchaj się w bicie serca. Oddychaj powoli, cichutko i wsłuchuj się w bicie serca. I za chwilę zaczniesz rozmawiać ze swoim sercem, a twój umysł i twoja podświadomość będzie tego słuchać, wsłuchiwać się i przyjmować także.
Powitaj swoje serce, na przykład w taki sposób. Witam Cię, kochane moje serce. Jesteś moim nadzwyczajnym sercem, przewodnikiem, nauczycielem, księgą mądrości. Znasz moją drogę, tę najlepszą drogę przez życie. Znasz moje przeznaczenie, po co tu jestem, kim jestem. I wiesz, co jest najlepsze dla mnie, żeby zrealizować to przeznaczenie tu na ziemi i żeby odkryć i używać moich talentów, z którymi tutaj przyszłam na tę ziemię, przyszedłem na tę ziemię, bo to jest ważna część, te talenty moje, te dary. To jest ważna część mojego przeznaczenia. To właśnie ma sens, by je odkrywać, używać i dzielić się nimi z ludźmi, ze światem. I żeby tego dokonać, potrzebuję Ciebie, moje serce. Potrzebuję Twojej mądrości i Twojego prowadzenia codziennie, w każdym momencie. Otwieram się na Twoje podpowiedzi, na Twoje sugestie. Moje kochane serce, mądre, dobre, nadzwyczajne. Otworzyłem się całkowicie na Twoje prowadzenie, a mój umysł, rozum, podświadomość, ego podąża za Tobą. To Ty jesteś tą siłą i mądrością przewodnią i tym dobrem najwyższym, które wie, co jest dobrem dla mnie. Mam różne plany w życiu, małe i duże. Mam różne marzenia. Jestem w trakcie różnych planów i zamierzeń. I proszę Cię, moje kochane, nadzwyczajne, mądre serce, Prowadź mnie w tych planach, by każdy krok, każda decyzja była mądra i właściwa. Prowadź mnie również i w taki sposób, bym omijała, omijał te sugestie, te chcieństwa niepotrzebne mi zupełnie, by wtedy zapalało się we mnie takie czerwone światełko i taki sygnał: nie tędy, nie to, nie teraz, nie z nim, nie z nią, nie tak, żeby to się we mnie zapalało silnie, taki sygnał, jeśli coś nie jest dla mnie lub gdy nie jest to w danej chwili przeznaczone. Pomagaj mi, moje kochane, nadzwyczajne serce. Pomagaj mi wyczuwać chcieństwo, niepotrzebne drogi, niepotrzebne cele. Pomagaj mi również wyczuwać niebezpieczeństwa, unikać tego, omijać. Pomagaj mi uczyć się innymi środkami, metodami, wydarzeniami, uczyć się tego, co mi jest potrzebne, bez doświadczeń niebezpiecznych. I tylko jeśli to już naprawdę musi być wpisane w moją ścieżkę przeznaczenia, te wyzwania niech się dzieją, a wtedy pomagaj mi przez te wyzwania, trudne zawiłe, przechodzić mądrze i wyciągać jak najwięcej z tego wniosków. A tymczasem, moje kochane, nadzwyczajne, mądre serce, prowadź mnie najprostszą drogą przez doświadczenia ku temu mojemu celowi, który realizuję w tej chwili właśnie. I teraz jest miejsce dla Ciebie, byś przypomniała sobie, przypomniał sobie i nazwał, żebyś nazwała cel, jakim teraz się zajmujesz. Projekt, dążenie, nazwij to w myślach i poproś mądre serce, by prowadziło Cię poprzez to doświadczenie jak najlepiej, jak najmądrzej.
A teraz, gdy już Twoje doświadczenie, Twój cel jest nazwany i Twoje mądre serce doskonale wie, na czym się teraz skupiasz, zresztą ono to wie, ale potrzebowało, byś Ty to nazwała, byś Ty to nazwał. To teraz podziękuj sercu, jego mądrości, opiece, prowadzeniu. Podziękuj za tę nadzwyczajną obecność Twojego serca w Twoim życiu i że ono zawsze tutaj z Tobą jest. Podziękuj swoimi własnymi słowami. I obserwuj, co się dzieje, czy są jakieś odczucia, czy jest jakiś sygnał z Twojego serca, tak jakby Tobie odpowiadało. A może przepływa energia? O, bo przeze mnie w tej chwili właśnie przepływa <laughs> taka energia, która daje Ci znak, że serce Cię słyszy, rozumie, prowadzi i jest i Tobie wdzięczne, że jesteś w kontakcie całkowitym teraz i potem i zawsze. I jeszcze poproś swoje mądre serce, by podpowiedziało Ci, jaki jest głębszy sens tego doświadczenia, tego celu, który teraz realizujesz. Zapytaj, jaki jest głębszy sens. Bo gdy znajdziesz w tym ten głębszy sens, zrozumiesz go i to będzie cię prowadziło, nie te detale, drobiazgi, ale ten głębszy sens. Wtedy to będzie jak fala miłości, jak fala urzeczywistnienia, która przeniesie cię przez wydarzenia aż do finału tego celu, tego osiągnięcia. Jaki jest głębszy sens tego, nad czym teraz pracujesz i jaki jest twój cel?
A kiedy już znasz ten głębszy sens, powtórz to w myślach i zapamiętaj. I niech każda twoja decyzja, każdy twój ruch, każde twoje działanie będzie naznaczone tym właśnie głębszym sensem, byś o tym pamiętała, byś to pamiętał, po co to jest. I każdego dnia przypominaj sobie, że serce cię prowadzi, a rozum tylko za tym podąża. Że serce podejmuje decyzję, a rozum tylko za tym podąża. Twój wewnętrzny GPS, twoje serce, twój przewodnik jest w tobie. Oddychaj spokojnie. Jeszcze przez chwilę pozostawaj w kontakcie ze swoim sercem. Zawsze pozostawaj w kontakcie ze swoim sercem. A gdy w zabieganiu codzienności poczujesz, że się gubisz, weź głęboki oddech, połóż dłoń na sercu i znowu przywitaj swoje serce i powiedz: prowadź mnie, wyprowadź mnie z tego chaosu na prostą ścieżkę. To jest takie proste. Za chwilę otworzysz oczy i wrócisz do tej rzeczywistości, do tak zwanego realu. Weź głębszy wdech, mocniejszy wydech. Nie otwieraj jeszcze oczu, porusz ciałem, porusz barkami, przeciągnij się. Wracaj tutaj powoli do tej fizyczności, jeszcze mocniej się przeciągnij. Napręż nadgarstki, dłonie, rozluźnij. Również stopy, poczuj stopy na podłodze, na podłożu. Jeszcze jeden głębszy wdech i wydech i otwieraj powoli oczy. A kiedy już otworzysz oczy, rozejrzyj się dookoła. Popatrz na mnie.
Jak było? Na pewno było cudownie i wciąż jest. I niech tak pozostanie. I życzę Wam cudownej niedzieli i cudownego każdego następnego dnia. I życzę Wam, i jestem przekonana, że tak już jest i tak będzie, Twoje życie, każdy Twój dzień i każda Twoja chwila jest prowadzona przez Twoje mądre serce. Dziękuję Wam, kochani, za tego live'a. Pozdrawiam Was czule i serdecznie. I do zobaczenia niebawem. Pa, pa, Ewa May.